Były podejrzenia, że się dzisiaj nie pojawi. Dzień po swoich urodzinach. Tomasz Olbratowski w R M F F M.
Zapraszamy.
Dzień dobry. W Krakowie rozpoczyna się pod hasłem Weźże gadaj ciszej walka z pasażerami, którzy głośno rozmawiają przez komórkę w autobusach i tramwajach. Że niby publiczne, głośne gadanie przez telefon to brak kultury, takie cyfrowe skarpety do elektronicznych sandałów, o coś takiego. Ja, ja jestem głęboko przeciwny tej akcji. Głośne rozmowy przez komórę mają walor edukacyjny. Słuchajcie, ja się nauczyłem w autobusie sto siedemdziesiąt trzy, jak gotować jajko na miękko. Bo do tego czasu to albo białko było lejące, albo całkiem na twardo gotowałem. A tu jedna pani tłumaczyła przez telefon, autentyk. Jak zacznie woda wrzeć, to mówimy trzy zdrowaś Mario i już. I to działa. Białko twarde, żółtko lejące i teraz jestem szczęśliwym człowiekiem. No sam już później odkryłem, że w zależności od wielkości jajka modlitwę mówimy szybciej lub wolniej. Albo taka pani tłumaczyła mężowi siedząc, siedziała podniesionym głosem. Cytuję. Jak ziemniaki gotują się już trzydzieści minut, to je k***wa już odceć. I, I co? Tracić takie sytuacje? Tylko jedna uwaga. Kiedyś dziewczyna kłóciła się z chłopakiem i nie było słychać argumentów drugiej strony. I nie można było sobie wyrobić obiektywnego spojrzenia na konflikt, gdyż my pasażerowie znaleźliśmy, znaleźliśmy tylko argumenty jednej strony. A bo ty jesteś, nie? No. No i my pasażerowie nie wiedzieliśmy, co ma do powiedzenia chłopak. Może coś ważnego. Dlatego sugeruję, żeby zamiast akcji weź, gadaj ciszej, zainicjować akcję weź, gadaj na głośno mówiącym.